Świece zapłonowe i świece żarowe, tu w odniesieniu do pojazdów, czyli z silnikami tak zwanymi diesla. Trzeba to posprawdzać też w warsztacie, jak one wyglądają, w jakim są stanie. Pamiętajmy i przewody wysokiego napięcia. Kolejna sprawa to uszczelki. No, niby prozaiczna rzecz, a bardzo męczy, szczególnie osoby, które parkują pod chmurką. Nad ranem, rano przychodzimy, nad ranem następuje przymrozek, przychodzimy rano, chcemy otworzyć drzwi, no i zaczyna się problem. Płyn do spryskiwaczy szyb, no to już jest nasza sprawa. Letni, na którym dotychczas jeździliśmy, no po prostu nie był przystosowany do tego, że nam zamarznie. Naprawdę proszę na to zwracać uwagę, wymienić go. Czasami o tym zapominamy, ponieważ gdy dojdzie do zamrożenia nam całego zbiornika, to próba uruchomienia może uszkodzić pompkę, która się znajduje wewnątrz. Skoro o tym mówimy, no to jak już popryskamy, no to trzeba też zwrócić uwagę, jak to wycieranie występuje, czyli wycieraczki, a konkretnie no te wkłady gumowe. Można zakupić bardzo prosto nowe wkłady, przejrzeć je, jak one wyglądają, czy nie robią nam zamazów, cieni, a po prostu kupić pióra nowe. Radzę tutaj dobrej marki, nie marketowe.